Ostatnie miesiące będące pod jarzmem koronawirusa zmusiły mnie do wielu refleksji. Mam nieodparte wrażenie, że COVID bez dwóch zdań ujawnił liczne nasze słabości, które jako gatunek pielęgnujemy od zarania dziejów. Nie chodzi nawet o cechy fizyczne i o to, że jesteśmy łatwopalni. Najgorszą naszą tożsamością jest ta, jak łatwo przyzwyczajamy się do wygody, luksusu i bardzo rzadko dopuszczamy do siebie myśl, że nas może spotkać nieszczęście. Koronawirus jest nieszczęściem. Jest może dla wielu osób zagrożeniem błahym, ale nawet jeśli nikomu nie zrobi krzywdy zdrowotnie, to gospodarczo już tak. A to bierze się nie z siły wirusa, ale indolencji rządzących, którzy w całej Europie podejmują skrajnie różne działania, podparte chyba intuicją, a nie logiką i przemyślanym działaniem. Wirus jest, bez dwóch zdań. Sam miałem z nim do czynienia, stoczyłem z nim bój i jak możecie usłyszeć mój głos, to wiecie, że tę walkę wygrałem. Nie była ona ciężka, ale z szacunku do osób, które nie przetrwały starcia z tym gównem, nie będę się z tym obnosił. Szkoda każdego życia. To nie jest pusta statystyka i dlatego rozumiem, że trudno jest zarządzać dużym krajem w obliczu pandemii. Wkurwia mnie jednak niekonsekwencja w działaniu. Wkurwia mnie, że kościoły stoją otwarte, a do 5 lutego nie można było wejść do muzeum. W wakacje byłem w Warszawie, odwiedziłem licznie instytucje kultury i bardzo dbano o reżim sanitarny, o liczbę wpuszczanych osób oraz dezynfekcję. Nie wiem, jak to wyglądało w kościele, czy trzymano odstępy, ale dołuje mnie ta myśl, że im było wolno, że w imię starej księgi napisanej przez ludzi żyjących w innych czasach i w innej kulturze dyktuje się nam rzeczywistość, zwłaszcza osobom, które nie chcą mieć z ową księgą nic wspólnego. Kultura dostała od koronawirusa po dupie, bo nie mogła się rozwijać, nie mogła zarabiać i nie mogła docierać do ludzi. Kultura w sensie instytucje muzealne, teatry i kina, bo wiem, że kultura jest wszędzie, nawet tam, gdzie wydaje nam się, że dawno już nie gości. Inaczej działa to jednak niż w przypadku chrześcijańskiego Boga, bo nauczani byliśmy przecież, że Jego obecność jest wszędzie tam, gdzie modlitwa. Zmówienie pacierza nie sprawi jednak niestety, że Muzeum Sztuki Współczesnej w jakimkolwiek mieście w Polsce otrzyma środki pozwalające na niesienie kaganka oświaty. Pomieszały nam się porządki świata i priorytety już dawno. COVID to wszystko uwypukla. Koronawirus obnaża nas jako gatunek, pokazuje liczne słabości, ale też w końcu pokazuje, jak bardzo należy doceniać ład i porządek, nawet prowizoryczny. Ale on sam nie zagości w naszym otoczeniu, sami musimy o niego zadbać. Idźcie, kochani, sypnijcie groszem do kasy biletowej w teatrze, kinie lub muzeum. Dużo nie stracicie, a zyskać możecie na tyle, ile pozwoli wam wasza wrażliwość.